Kochani, po dłuższej nieobecności wracam do Was. Mam nadzieję, tym razem już zostanę <laughs> na cały czas. Ostatnie 2 miesiące były dla mnie bardzo ciężkie. Częściowo jeszcze nadal są i przyjdzie czas, kiedy na pewno Wam o tym opowiem wszystko. Na razie nie jestem gotowa i to, co się dzieje na Ukrainie, to jest tylko malutka część tego, co się działo i dzieje nadal ostatnio w moim życiu. Ale widocznie taką trampolinę mam, takie wyzwanie mam, takie lekcje mam do przerobienia. Myślę, że za jakieś 2, może 3 miesiące Wam o tym wszystkim opowiem. Dzisiaj chcę poruszyć temat, który już jakiś czas pojawia się na moim kanale, pojawia się prywatnie jako pytania, co robić, kiedy jest depresja? Jak wyjść z depresji, jak pomóc innej osobie, która jest w depresji? I podobne pytania, nie tylko dotyczące depresji, a pytania, kiedy czuję, że nie zasługuję, że nie jestem warta, że nic nie osiągnęłam, nic nie zrobiłam i po prostu czuję się fatalnie. Widzę, że inni się rozwijają, coś robią, a ja się czuję źle. I jak ja wcześniej sama jeździłam jeszcze na szkolenie rozwoju osobistego i pamiętam jak dzisiaj taką sytuację, kiedy byłam na szkoleniu, podnoszę rękę i mówię o swoim wyzwaniu i wtedy prowadzący mówi do całej sali, kto jeszcze tak ma? I 90% sali podnosi rękę. I ja wtedy, jak dzisiaj, jestem po prostu przekonana, no to pamiętam, myślę sobie, Boże, jaka zagrywka, jak tutaj razem z nim wszyscy inni podnoszą rękę, no bo on powiedział, że trzeba podnieść rękę. I potem pracując z Wami, odpowiadając Wam na Wasze pytania w trakcie kursu, kiedy jest intensywna praca 1 do 1, czy Odważ się Marzyć, czy pokochaj siebie, czy teraz miłość i relacje, które wystartowało, to widzę, jaka to jest prawda. Jak, co można powiedzieć, co druga osoba ma podobne wyzwanie i pisze tekst, tylko ze mną coś jest nie tak. Widzę to teraz z tej drugiej strony i wtedy przypomina mi się ta sytuacja, kiedy ja stałam, ja byłam święcie przekonana, że to tylko ja mam taki problem, że to tylko mi nie wychodzi, że to tylko mi nie idzie, że to tylko ja mam niskie poczucie własnej wartości i to tylko ja utknęłam w życiu i nie mogę zrobić kroku do przodu. I kiedy 90% sali podniosło rękę, to wtedy myślałam, że no nie, to jest jakiś żart. I lata później, kiedy już zaczęłam ja pracować z tej drugiej strony sali, tak można powiedzieć, kiedy ja widzę Wasze odpowiedzi, kiedy ja widzę Wasze pytania, kiedy ja pracuję razem z Wami i widzę, że to dotyczy 90% osób. I dzisiaj nie będziemy mówili stricte o depresji, ale będziemy mówili, można powiedzieć, te kilka kroków przed depresją, bo depresją teraz można nazwać prawie każdą sytuację. To stało się tak obszerne pojęcie i depresja teraz może mieć każda druga osoba. I w depresję teraz jest bardzo łatwo wpaść, takie modne, piękne słowo, Poprzez social media. Patrzymy na innych, patrzymy na życie innych, na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, patrzymy to, co oni nam pokazują. Nigdy nie zastanawiamy się, że osoba nam pokazuje najlepsze kawałki swojego życia. Jeżeli widzimy, że osoba to osiągnęła, to osiągnęła, to zrobiła, a patrzymy na swoje życie i widzimy, że w pół roku nie zrobiliśmy nic, my bardzo siebie nie doceniamy. My nie porównujemy siebie ze sobą, czyli to, co ja mam tu i teraz, czyli jeżeli kiedyś bawiliśmy się na podwórku, miałam koleżanek, czyli mieszkaliśmy w małej miejscowości, moje koleżanki z podwórka, wszystkich znałam, widziałam jak ich rodzice, co te koleżanki umieją, co potrafią, czyli wiedziałam, jak się zachowują. Nie było takiego porównania, nie było tego internetu, nie było tych takich wygórowanych celi, nie wiadomo jakich różnych tutaj parametrów, do których musimy się dopasować. Nie było tego wszystkiego. I teraz w momencie, kiedy weszliśmy w świat wirtualny, w którym jest bardzo dużo Photoshopu, bardzo dużo zarysowania, bardzo dużo przekłamania. Jak oglądam czasami reelsy na Instagramie, ja głównie oglądam osób z zagranicy, prawie w 99% przypadków tam są wszędzie filtry, bo Instagram pokazuje, że to są filtry, to są filtry, to są filtry, to jest zakolorowana rzeczywistość. I to jest jedna, można tak powiedzieć, jeden pierwszy ważny punkt, że my nie zdajemy sobie sprawy, my nie wierzymy w nas, a my wierzymy w ten obcy świat, który nam ktoś pokazuje. Nam wydaje się, że to, co oni nam pokazują, jest świętą prawdą, a nam nie ma co pokazać. My nie wiemy, że osoba na przykład, że to są jej pierwsze wakacje od 5 lat i dopiero teraz pojechała na wakacje. Czy my nie wiemy o tym, że osoba na ten awans pracowała pół roku, że wychodziła z pracy o 22, przychodziła do pracy o 7 rano. My tego nie widzimy. My tylko widzimy awans, my widzimy wakacje, my widzimy piękną sylwetkę, my widzimy udane relacje, my widzimy piękne życie. I tutaj wjeżdżają po prostu ulubiony mój temat, negatywne przekonania, które wynieśliśmy z dzieciństwa. To jest taki fundament, który każdy z nas ma i w zależności od tego, jaki my mamy fundament, na takim fundamencie możemy zbudować swój dom. Każdy ma, u każdego inny fundament, u każdego jest inny dom i my potem patrzymy na dom koleżanki czy dom kolegi i mówimy, ale duży dom, ale ogromny dom, no bo osoba popracowała nad fundamentem. Jeżeli twoim fundamentem, twoimi negatywnymi przekonaniami było to, że przez lata rodzice ci wmawiali, że bogaci są oszuści, my to nigdy nie będziemy mieli pieniędzy, my nie mieliśmy pieniędzy i ty pieniędzy nie będziesz miała, tylko trzeba ciężko pracować, że tylko praca fizyczna i tak dalej, to oczywiście, że będzie bardzo ciężko tobie zdobyć duże pieniądze, bardzo ciężko będzie Tobie dojść do bogactwa, bardzo ciężko będzie Tobie mieć pracę, lekką pracę, w której można zarabiać, bo to są Twoje fundamenty, to są Twoje negatywne przekonania. Nad tym trzeba pracować. Tym zajmujemy się na Odważ się Marzyć. Odważ się Marzyć za chwilę startuje, więc możecie przyjść. Takie ostatnio uświadomiłam sobie, bo napisała do mnie jedna z uczestniczek jako taki piękny feedback, że marzenia na kursie Odważ się Marzyć to jest tylko taka wiszeńka na torcie. Okej, tam są marzenia, mówimy o marzeniach, ale my pracujemy nad tym fundamentem, dlatego żeby te marzenia potem nam realizowały się, my musimy przepracować te nasze negatywne przekonania, to, w co my wierzymy całym sobą. Jeżeli ja wierzę, że ja nie zasługuję, że ja jestem jakaś nie taka, że coś jest ze mną nie tak, to jak ja mogę jednocześnie oczekiwać i chcieć udanego życia, chcieć udanej pracy, fajnych relacji, jeżeli moim fundamentem jest to, że ja nie będę tego miała, że ja nie zasługuję. Ja w pierwszej kolejności muszę przepracować ten fundament. I praca nad przekonaniami jest dość wymagającą pracą. Jak też wracam do Odważ się Marzyć, bo teraz mam już dużo przykładów z Odważ się Marzyć. Jak pisaliśmy przekonanie, to jedna z uczestniczek mi napisała, że ona już, jej bardzo łatwo poszło opisać wszystkie negatywne przekonania, bo ona kiedyś tam, czy rok, czy 2 lata temu, ona była na takim kursie i wypisywała już te negatywne przekonania. I dla mnie to było ogromnym zdziwieniem, że jak ja już wypisałam raz te swoje negatywne przekonania i ja przez 2 lata nic z nim nie zrobiłam, to znaczy, że to był nieodpowiedni kurs, to znaczy, że nie nauczyli cię, w jaki sposób te negatywne przekonania przepracować. Negatywne przekonania na Odważ się Marzyć wypisuje się raz, większość z nich, można powiedzieć ponad 90%, od razu są już przerobione, po skończeniu kursu tych przekonań negatywnych nie ma. Zostają te kluczowe, zostają te takie, można powiedzieć, te takie ogromne, bazowe, nad którymi dalej trzeba pracować, nad którymi nie wystarczy tylko rozpisać tak, jak robimy to na Odważ się Marzyć, które jeszcze wymagają czasu. I to jest ten nasz fundament, który my zamieniamy, więc serdecznie Cię zapraszam, popracujemy nad fundamentem, jeżeli masz negatywne przekonania na swój temat, negatywne przekonania na temat pieniędzy, na temat życia i tak dalej, to przerobimy na Odważ się Marzyć. I jeżeli już masz przepracowany ten swój fundament, wysprzątany, czyli zrobiony w taki sposób, jak Ty byś to chciała, a nie w taki sposób, jak Tobie włożyli do głowy rodzice, bo rodzicom włożyli do głowy dziadkowie, bo dziadkowie włożyli do głowy pradziadkowie. I kiedy zatrzymasz się i sobie pomyślisz o tym, że Ty wierzysz w to, co Twoje przodkowie wierzyli przez lata, wtedy była zupełnie inna rzeczywistość, to jest w ogóle nie ma nic wspólnego z tym, co Ty masz na chwilę obecną tu i teraz. Kiedy sobie to uświadamiasz, kiedy to przepracowujesz, Potem masz ogarnięty ten fundament, potem wiesz, w którym kierunku ty chcesz iść, wiesz, co ty chcesz dalej kreować i tutaj znowu kłania się Odważ się Marzyć, gdzie nad tym pracujemy. Kiedy masz to ogarnięte, to po prostu krok po kroku idziesz. Raz masz większe wyzwania, raz tego wyzwania nie masz, raz jest taka, to nazywam EKG życia, taka trampolina. Raz jest do góry, raz jest dołek, raz jest do góry, raz jest dołek, ale cały czas to jest wzrost. Jeżeli widzisz, że jesteś na takiej fazie wzrostu, okej, czasami jest przerwa. Czasami ta przerwa jest potrzebna. Ta przerwa była u mnie przez ostatnie 2 miesiące, ale Wam, tak jak już powiedziałam na początku filmu, wytłumaczę za 3-4 miesiące dlaczego, co się działo. I jeżeli taka przerwa jest, ale ty wiesz, że okej, to jest chwilowe, ja tutaj się zatrzymałam, bo teraz jest taka sytuacja, jak jest, ale ja wiem, gdzie ja zmierzam, ja wiem, gdzie ja idę, dobra, ja sobie daję jeszcze tydzień, jeszcze 2 tygodnie, jeszcze miesiąc, ale po tym miesiącu ja się biorę w garść, ja wstaję i idę dalej. Problem wynika wtedy, pojawia się wtedy, kiedy nie przepracowaliśmy tego fundamentu, nie wiemy, gdzie my idziemy i mamy to otoczenie z zewnątrz, to o czym mówiłam na początku, że widzimy, co się dzieje w życiu innych i zaczynamy sami siebie bardzo przytłaczać własnymi myślami, własną krytyką i wtedy pojawia się tak zwana depresja. Depresja przez to, że ja jestem jakaś nie taka jak inni. Mi nie wychodzi, mi jest bardzo ciężko się zebrać, bardzo ciężko mi jest cokolwiek zrobić. I tutaj chcę poruszyć z Wami dość taki mocny temat. Odkładałam ten filmik, temat tej energii, tej depresji od dłuższego czasu, ale myślę, że ci z Was, co będą gotowi, to oni to zrozumieją. Jeżeli ja mam bardzo dużo wiedzy, jeżeli ja bardzo dużo czytam, bardzo dużo się szkolę, bardzo dużo się uczę, ale ciężko mi jest iść do przodu, ciężko mi jest wdrażać w życie to, czego ja się nauczyłam, to ta energia, która do mnie przyszła, czyli ta energia nowości, każda nowo poznana rzecz, nowo poznana informacja, nowo przeczytana książka, nowo przeczytane szkolenie, nowo usłyszane zdanie, to wszystko, co zawiera dla nas nową informację, ono ma nowy potencjał i nową energię. Napiszcie mi teraz w komentarzu, czy rozumiecie, o czym ja mówię. Ja to doświadczyłam na własnej skórze, ja już to obserwowałam od lat i w momencie, kiedy tak mi to się wszystko zamknęło w całość, to dla mnie było takie aha, okej, tak jest, okej, rozumiem, rozumiem dlaczego. I jeżeli ja doświadczam z różnych stron, zbieram różne szkolenia, tak już powiedziałam, różne książki, ja w swoje życie wpuszczam bardzo dużo nowej wiedzy, nowej informacji, ja w swoje życie wpuszczam bardzo dużo energii. Jeżeli ja tą energię nie transformuję, jeżeli ja tą energię nie wezmę i nie zamienię w działania, czyli nie zacznę wykonywać to, co przeczytałam w tej książce, Ten sam film, on też ma energię. Mam dużo energii, przepuszczam tą energię przez ten film, wy ją dostajecie. Jeżeli usłyszeliście to, co powiedziałam i myślicie sobie, no okej, fajnie, dobra, ale nie wdrażacie tego w swoje życie, czyli po prostu usłyszeliście i teraz waszym zadaniem będzie pod tym filmikiem wypisać wszystko, co wy ostatnio, weźcie na przykład ostatni rok, ostatnie 2 lata, czego wy się nauczyliście, co przeczytaliście, o czym gdzieś tam usłyszeliście, jaki kurs obejrzeliście, ale nie wdrożyliście tej wiedzy, to bardzo Was proszę wypisać pod filmikiem. I wtedy ta energia, która do Was przyszła, jeżeli ona nie wychodzi w postaci działania, ona powoli zaczyna Was rujnować, niszczyć ze środka. I to przejawia się w tak zwanej depresji, w takiej niechęci do życia, w takiej niechęci, że ja nic nie umiem, ja nic nie osiągnęłam, mi nic nie wychodzi, mi nic się nie udaje i ja nic nie chcę. Im bardziej rzeczy wiesz, ale nie robisz, tym gorzej się czujesz. I za każdym razem, jak gdzieś tam, tak powiem, zbieram tą wiedzę, to jeszcze przeczytam, to jeszcze przeczytam, to jeszcze przeczytam, no bo mam ogólnie taki charakter, mam taki, taka jestem bardzo żywiołowa i dużo, dużo potrzebuję różnych informacji, różnych bodźców, to wiem na swój temat. I jeżeli widzę, że okej, już się czuję coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej, to sobie przypominam, halo, stop, tyle już tego nazbierałaś, że nie masz czasu to wdrożyć, bo masz jakieś tam swoje tematy, swoją pracę, życie, nie masz czasu tej wiedzy wdrożyć, mimo że kupiłaś ten kurs, na razie go nie robisz. Czekasz, aż przerobisz to, co już czegoś się nauczyłaś, bo ta energia prędzej czy później wyjdzie i wyjdzie w ten negatywny sposób. I wtedy, jeżeli macie odczucia, że utknęliście w życiu, czy nawet to, co mówiłam na początku, tak zwana depresja, kiedy ja po prostu nic nie chcę, jestem nikim, jestem niczym, nic mi nie wychodzi, nic mi się nie udaje, to już jest etap, kiedy ta energia was przez dłuższy czas rozsadzała, rozwalała i doszła do takiego etapu, że nawet nie możecie ręki i nogi podnieść, żeby cokolwiek zrobić. To wtedy, tak jak już powiedziałam, napiszcie w komentarzu pod tym filmikiem, napiszcie wszystko, co umiecie, a czego nie stosujecie. Jeżeli ja szukałam sposób na odchudzanie się i znalazłam, że okej, jest bardzo fajny post przerywany, drugim sposobem to jest na przykład wyłączenie ze swojej diety cukru i mąki na przykład na miesiąc. Trzecim sposobem to są spacery, czwartym sposobem to jest wcześniejsze kładzenie się spać, żeby się wysypiać i tak dalej. Ja sobie to wypisuję, że ja szukając o tym, jak schudnąć, zebrałam tą informację, ale nic nie wdrożyłam. Jeżeli ja szukałam informacji na temat, jak ruszyć z miejsca, co robić w swoim życiu, trafiłam na taki filmik, wysłuchałam ten filmik i nic z nim nie zrobiłam.
To wypisujecie to wszystko. Piszecie to, o czym wy wiecie, jaki wy kurs obejrzeliście, jaką wy książkę przeczytaliście, jaką wy wiedzę zdobyliście i tej wiedzy nie wykorzystaliście. Kiedy już to napiszecie, piszecie to z taką intencją, że okej, dobra, uwalniam tą energię, którą zabrałam, ale której nie wykorzystałam. I wtedy na przyszłość od razu, to jest taka ogromna też prośba do Was, dla Waszego dobra, jeżeli wiesz, że nie będziesz tego wykorzystywała tu i teraz, a tak po prostu czytasz, tak jak ja wcześniej miałam po prostu taką ogromną potrzebę, dużo, dużo różnych rzeczy wiedzieć, dużo różnych ciekawostek wiedzieć i potem, kiedy to mi te, co powiedziałam, te mi kropki się połączyły, kiedy dowiedziałam się o tym, jak ta energia działa, dlaczego tak się źle czułam, dlaczego czułam się, że jeszcze muszę przeczytać jedną książkę, żeby wystartować ze swoim biznesem. Jeszcze muszę pojechać na jedno szkolenie, żeby założyć swój kanał. I to jeszcze nigdy się nie kończyło. Jeżeli uważasz, że jeszcze nie jesteś gotowa i nie jesteś gotowy, to wtedy stawiasz kropkę, nie oglądasz żadnych innych materiałów, nie czytasz żadnych innych książek, żadnych innych kursów, wypisujesz sobie wszystko to, co do tej pory znasz i bierzesz pierwszą rzecz, która jest na liście. Zazwyczaj to będzie ta rzecz najłatwiejsza, od której ja mogę zacząć, żeby tą energię przetransformować, bo ona nadal jest. Czyli ta wiedza, którą wy zdobyliście, ona jest. Jak sobie zaczniecie przypominać to, co wy przeczytaliście, to jaki wy kurs obejrzeliście, to jaką technikę poznaliście, to okaże się, że tego jest mnóstwo. Wy to wszystko pamiętacie, to wszystko siedzi w was i czeka, aż wy cokolwiek z tym zrobicie. To jest pierwszy krok. Drugi krok, kiedy ten stan już jest naprawdę taki ciężki, że no po prostu nic mi nie idzie, nic mi się nie chce, to ja wtedy poprzez takie same zmuszenie siebie do wstania, tak jak ja zmuszam siebie wstać z łóżka i pójść do toalety, no bo odczuwam taką potrzebę, to ja to robię w taki sposób, że okej, czuję, że chcę do toalety albo chcę zjeść. To jest idealny też przykład. Chcę zjeść, no to wiem, że ja nie zjem, dopóki ja nie zrobię 10 przysiadów, nie zrobię jeden moduł z kursu, dopóki ja nie nauczę się tego, co miałam się nauczyć, nie będę przez 10 minut pisała bezwzrokowo na klawiaturze, nie nauczę się 10-15 słów angielskiego, dopóty nie zjem, dopóty nie pójdę do toalety. Czyli poprzez takie wręcz fizycznie, na początku wymuszanie na sobie, takie stawianie sobie warunku, dopóki nie zrobię tego, co już nazbierałam przez lata i teraz wiem, że ta energia mnie niszczy, że to przez tą wiedzę ja w taki sposób się teraz czuję, to przez to, że ja tyle naakumulowałam, tyle się nauczyłam, ale nie wdrożyłam, to ja teraz się czuję tak i tak, to teraz sobie daję warunek, że nie zjem, nie pójdę do toalety, dopóki tego nie ogarnę.
I kolejnym jeszcze trzecim punktem, który chcę tutaj wymienić, to jest takie bardzo niedoceniania tego, co my zrobiliśmy w przeszłości. Łatwiej jest patrzeć na innych, łatwiej jest patrzeć z boku na życie osoby, ale bardzo ciężko to jest na Pokochaj siebie, to jest taki po prostu idealny przykład, kiedy daję zadania, żeby wypisać, rozpisać swoją samoocenę, rozpisać, co ja dobrego zrobiłam, jaka jestem fajna i jakie to zadanie jest ciężkie, jak ciężko to zadanie przychodzi, żeby siebie pochwalić. To również wynika z naszych negatywnych przekonań, z tego, jak byliśmy wychowywani w dzieciństwie, że nam mówiono, że nie wolno się chwalić, nie wolno być ani z przodu, ani z tyłu, trzeba być ze wszystkimi w środku, nie wolno się wychylać, nie wolno być inna niż inny. I jeżeli ja mam takie przekonania, że ja zawsze mam siebie trochę poniżyć niż wywyższyć, że ja zawsze mam sobie odjąć niż pochwalić siebie. Super robota. Okej, nie chciało ci się, miałaś przez miesiąc, byłaś w takim stanie depresyjnym, nic nie chciałaś robić, ale w końcu wstałaś i masz 20 kg nadwagi, ale dzisiaj przeszłaś na przykład 5000 kroków. I wydaje się, że to jest nic, no bo to jest 5000 kroków, ja mam 20 kg nadwagi, tyle mam po prostu zaległości i ja nie doceniam tego. I to niedoceniania, ono zbiera się w takim, tak można powiedzieć, taki negatywny, energetyczny kokon naokoło nas, który nam wręcz zawiązuje ręce. I wtedy znowu jest ta sama sytuacja, że ja nie mam siły na nic, znowu mi się nic nie chce. Wiecie, jeżeli was ktoś pochwali, jeżeli ktoś was doceni, jeżeli ktoś wam powie jakiś komplement, to wtedy zupełnie inaczej reagujemy. Mamy takie wrażenie, że skrzydeł dostaliśmy, że się czujemy wspaniale, że no po prostu świat i dzień jest dzisiaj piękny i dzisiaj jest zupełnie inny. I kiedy ktoś nam zwróci uwagę, kiedy ktoś nas skrytykuje, kiedy ktoś nam powie jakąś negatywną rzecz, to wtedy czujemy się tak, jakby ktoś od nas coś zabrał. I jeżeli codziennie ja siebie sama biczuję, dodaję sobie tych takich negatywnych kopniaków, że to nie tak, to nie tak, to nie tak, to łącznie z tą energią, która, tak jak już powiedziałam, już przyszła z tą wiedzą, ja nic z tym nie zrobiłam, i jeszcze przez te moje negatywne słowa do samej siebie tworzy się naokoło mnie ten taki negatywny kokon, który mnie zawiązuje, to nic dziwnego, że ja jestem w takim stanie, jak jestem i nie mogę z tego stanu wyjść. I jako pierwszy krok, tak jak już powiedziałam, wypisujesz, co ty znasz i co ty musisz zacząć wdrażać na początku, żeby tą energię przetransformować, żeby ci było lżej. Jako drugi krok, ja nie robię na razie nic innego, dopóki ja nie ogarnę już to, co umiem.
Jako trzeci krok ja zawieram ze sobą umowę, że nie zjem, nie pójdę do łazienki, dopóki nie wykonam tego zadania. Poprzez muszę, poprzez takie wymuszanie na sobie. Jeżeli jesteś w pracy i wiesz, że jesteś bardzo zmęczona, boli cię głowa, ale wiesz, że jeżeli tego nie zrobisz, to szef cię zwolni, to stracisz pracę, to to robisz. Czyli jednak możesz zrobić, bo masz gdzieś tam ten zewnętrzny bat, bo ktoś to pokontroluje, ktoś nad tobą stoi, ktoś ci to powie, że no musi to być zrobione, bo inaczej po prostu tracisz pracę i ty to robisz. I teraz twoim zadaniem jest taki bat nałożyć na samą siebie. To będzie ogromne wyzwanie, ale pamiętaj, że tam, gdzie jest ogromne wyzwania, tam, gdzie jest ogromna trudność, tam jest ogromny potencjał energetyczny, tam jest ukryta ogromna ilość energii. I jeżeli ty tę energię uwalniasz, ta energia idzie na transformację twojego życia. Wszystko jest energią, wiecie o tym. Myśli nasze są materialne, składamy się z energii, energia jest wszędzie. I można tak powiedzieć, można się bawić tą energią. Tylko że jeżeli ja wybieram, żeby tą energię używać sobie na niekorzyść, pozwalam tej energii siebie niszczyć, rozwalać, to jest pytanie do mnie, dlaczego ja tak robię. Bo jeżeli ja wiem, że to jest moje wyzwanie, to jest moja trudność, często słyszałam takie zdanie, że zamienić minus w plus, że zrobić ze swoich słabych stron mocne strony, że to, co ci nie wychodzi, czyli te takie twoje, można powiedzieć, problemy, wyzwania, no niosą ogromny, ogromny potencjał energetyczny, ogromne rozwiązania. I nigdy wcześniej tego nie rozumiałam do niedawna, kiedy odkryłam to, kiedy to mi zaczęło się, tak jak już powiedziałam, te klocki układać, zaczęłam sobie analizować, jak to u mnie wyglądało, no tak, to wtedy to było, to wtedy tamto było i wtedy, kiedy już zaczęłam świadomie testować, okej, dobra, to mi nie wychodzi, mówicie, że tutaj jest ogromny potencjał energetyczny, sprawdźmy. Sprawdź to, co ja mówię, to, co ci teraz jest dla ciebie jako trudność, to, co dla ciebie teraz nie wychodzi, przetestuj to jako taki punkt, który ci doładuje energię, żebyś miał i żebyś miała siłę na działania, na chęć wstać z tego łóżka i zacząć coś robić, zacząć tworzyć, zacząć kreować takie życie, jak inni mają na Facebooku, albo nawet jeszcze lepsze, takie życie, jak ty chciałabyś mieć, a nie tylko oglądać u innych i siebie jeszcze dołować. Piszcie w komentarzu, czego nauczyliście się i co w pierwszej kolejności wybieracie, żeby wprowadzić w swoje życie jako test, żeby sprawdzić, czy faktycznie ten ogromny potencjał energetyczny, o którym mówię, czy on się uwolni i transformuje wasze życie.